Witaj na kanale Jak to zrobić. Zachęcamy do subskrybowania.
Jak wyczyścić przypalony garnek? Potrzebne nam do tego będą woda, ocet i soda oczyszczona. Do garnka dodajemy ocet oraz wodę w proporcjach 2 do 1. Mam mały garnek, więc dodałem jedną szklankę octu i pół szklanki wody. Teraz podgrzewamy naszą miksturę i doprowadzamy do wrzenia. Następnie zdejmujemy z ognia i dodajemy pół saszetki sody oczyszczonej. Uważajcie, ocet w połączeniu z sodą oczyszczoną bardzo się pieni. Teraz czekamy 20 minut. Po tym czasie zabieramy się za szorowanie. Na początek najlepiej użyć drewnianej łyżki. Następnie dodajemy płynu do naczyń i czyścimy zmywakiem kuchennym. Teraz wystarczy opłukać wodą i gotowe. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki!